Oczekiwanie jest naszą porą, a najlepiej czekać na ciebie. Tyle wieczorów zakwitło na roześmianym niebie. Jesteśmy tacy sami, trzymamy się za ręce. I nawet kot pod piecem zamilkł i słucha, jak pada deszcz. Pluszczą krople, to twoje nogi. Idziesz do mnie przez złote kałuże. Twarz ci zmokła, całuje deszcz. Chodź, chodź w moje ręce ciepłe, w moje ręce oczekujące, w moje usta zachłanne jak deszcz.